Ale teraz, zostawiając dom na chwilę za nami, idąc od strony szopy, to co może być bardzo interesujące dla wielu, a dla niektórych z nas może być jako wspomnienie z dzieciństwa, to studnia. Studnia na wsi. Stara, poczciwa, dobra, aczkolwiek głęboka studnia otwierająca swoje głębiny. Nie do prześledzenia. Tak, bierzemy wiadro i opuszczamy. Końca nie widać, lecz gdy w końcu koniec nastąpi, no dopiero po kilkudziesięciu sekundach, chyba po kilkudziesięciu metrach możemy odwijać z powrotem, bo coś nabrało się w tej nieprzejednanej w głębinie studni. Także czekamy. Ja tutaj samemu sobie wyciągam, więc stąd może być kiepska jakość. Mamy pełne wiadro czystej, krystalicznej ze studni wody. Teraz możemy się jej nawet napić.